Witam na liczne zapytania. Mówicie, czy stosować kotniki dla małych rybek. Widzicie, u mnie rybki pływają małe i duże w zbiorniku i nic się nie dzieje. Dlaczego tak jest? Oczywiście ja sobie zdaję sprawę z tego, że cała branża akwarystyczna ma różne zdania na ten temat, ale stosowanie kotników czy specjalnych karm dla małych rybek naprawdę rzadko kiedy ma sens. Mówimy teraz o gupikach, ale w odniesieniu nawet do jakichś odmian endemicznych, jeżeli byście chcieli zacząć hodować, tak jak ja przez 45 lat gupiki hoduję i moje gupiki nigdy nie miały ospy rybiej. Jak daję do sklepu akwarystycznego za darmo taki pakiet rybek, to są akwaryści nawet zachwyceni, dlaczego tak jest. A to dlatego, że właśnie stosowanie pewnych technik hodowli wyeliminowałem właśnie ospę rybią i wiele innych chorób, ale dlatego, że właśnie stosuję prawie zawsze dobre warunki, odpowiednią gospodarkę glonów jako karmy i wtedy jest wszystko super. Oczywiście tu widzicie tabletkę, bo tabletką podkarmiam czasami w formie urozmaicenia, ale nie jest to główne menu. Pozdrawiam serdecznie. Widzicie w tle ile rybek, nic się nie dzieje i tak od 40 paru lat. Pozdrawiam.